Cześć, witajcie w nowym filmie. Przyszła jesień, albo przynajmniej takie ciemne popołudnie, przez co muszę korzystać ze sztucznego światła, ale mam nadzieję, że niedługo to się zmieni. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem Less waste, zero waste i choć wielu z Was może uważać, że to są tematy, że to jest moda, że to jest temat taki top, który bardzo szybko minie, no z jednej strony może to prawda, ale uważam, że akurat less waste i zero waste to jest moda, bo jest to moda. Moda, która niesie przynajmniej za sobą coś dobrego, tak? Rzeczywiście małymi kroczkami możemy w jakiś sposób choć troszkę ulżyć Matce Ziemi. I dzisiaj chciałabym Wam pokazać mój sposób na pozbycie się woreczków foliowych z własnego domu. I w myśl tego postanowiłam nagrać tutorial, w którym pokażę Wam, jak wykonać woreczki na żywność. Takie woreczki na żywność. I co najważniejsze, wykonamy je bardzo szybko i z łatwo dostępnego materiału, który każdy z nas ma w domu, czyli ze ścierki. Także zabieramy się do pracy i widzimy się na koniec filmu.
No i co myślicie o tych woreczkach? Ja uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny pomysł na ograniczenie plastiku w domu. Ja jestem naprawdę na początku swojej drogi, ale uważam, że naprawdę już taki mały krok, jak kupowanie różnych rzeczy, orzechów, kasz, bułeczek i chleba do własnych woreczków, już naprawdę pozwoli mi na dość znaczne ograniczenie tego plastiku. Więcej o mojej przygodzie z Less Waste będziecie mogli przeczytać na blogu. Już niedługo pojawią się nowe artykuły w tym temacie. Podlinkuję je na dole, gdy tylko się pojawią. Dziękuję Wam za oglądanie tego tutorialu. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dajcie łapkę w górę, jeżeli film Wam się podobał. No i dajcie znać w komentarzach, co myślicie o less waste i zero waste. Czy ograniczacie plastik? Czy uważacie rzeczywiście, że to jest moda? Jakie jest Wasze podejście do tego tematu? Jestem bardzo ciekawa. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, na razie.